W ogóle, drodzy Państwo, ja dostaję sporo pytań do radia, a księża podobno uczą, że jak mąż bije kobietę, to księża mówią kobiecie, to jest twój krzyż i macie tłuc. Drogie panie, to jest kłamstwo, oszczerstwo. Jak cię mąż bije, to dzwoń na policję, albo mu odwal jeszcze czy jakimś kawałkiem drewna w głowę, niech się odechce. Kościół nie naucza, że masz właśnie tak potulnie, mąż pije, a ty mu to ciasto pieczesz, budyń, jeszcze galaretkę. Nie, męska rozmowa, ale ja powtarzam o sytuacji, jaką wymyślił Pan Bóg. Ty jesteś subtelna i delikatna, a mąż ma być twoim ochroniarzem. Tak mi kiedyś jedna pani opowiadała, że szli z mężem w parku. Wyszło takich czterech cwaniaczków, mówią pieniążki, portfel. Mąż mówi, panowie, chwileczkę, kochanie, idź do domu, ja tu z panami porozmawiam. Ale ja cię nie zostawię. Kochanie, ty pójdziesz do domu, a ja tu z panami porozmawiam. No i ona poszła, on został, wrócił trochę poszarpany. A mówi, on, pytam, co tam, nie chciał mi powiedzieć. To jest moja sprawa. Facet ma być ochroniarzem żony. Ochroniarzem żony. Niestety stają się sytuacje odwrotnie, że to kobieta staje się ochroniarzem faceta. Moi znajomi kupili sobie psa, wilczura, piękny wilczur, 3 dni go mieli, ta pani go pogłaskała pod włos i pies się wściekł. Dostał szału, rzucił się na nowych właścicieli. Więc oni uciekli do garażu, bo garaż był blisko. Ale co robić? Pies wściekły biega po podwórku, do domu daleko, komórki nie ma. Co tu robić? Tak siedzieć w tym garażu z godzinami? Facet mówi do żony, kochanie, wiesz co? Słyszałem, że psy nie gryzą kobiet. Ubrał ją w waciak, rękawice ogrodnicze, czapkę założył, wypchnął ją i mówi, kryj się za studnią, za studnią się kryj. Bardzo często teraz panowie mówią do żony, i co my teraz zrobimy? Ale się narozrabiało, ratuj, pomóż. Oczywiście jest pomoc pomocą, ale w takich sytuacjach bardzo ekstremalnych to facet powinien być ochroniarzem kobiety. Tak to Pan Bóg wymyślił. Już, proszę Państwa, i Pan Bóg jak stwarzał świat, wróćmy do Księgi Rodzaju, to rozdzielał. Rozdzielił ciemność od jasności, rozdzielił morze od lądu, rozdzielił ptaki od gadów, rozdzielił od ssaków, rozdzielił właśnie mężczyznę od kobiety. Pan Bóg stwarza różnicując, że są różne byty, różne rzeczy, różne istoty. A szatan chce to wszystko zmieszać, żeby nie było różnic. Żebyśmy wszyscy byli identyczni. Proszę zwrócić uwagę, co się dzieje. Idzie człowiek ulicą, idę nieraz ulicą Starym Miastem, idzie przede mną dwóch ludzi. Obydwoje mają klapki, obydwoje mają krótkie spodenki, obydwoje mają koszulki z jakimś napisem. Mówię, który to ojciec, który to syn? Kurde, nie mogę rozpoznać. Dawniej ojca i syna się rozpoznawało z kilometra. Wchodzę na uczelnię, stoją dwie dziewczyny, dwie kobiety, krótkie spódniczki, palą papierosy.
A tu pani profesor, jedna jest studentka. Ale która to jest pani profesor, a która studentka? Nie mogę tego odróżnić. Mężczyzna od kobiety, starszego od młodszego, chłopca od dziewczynki. Trudno to odróżnić. A te różnice są potrzebne. Dochodzimy tutaj do absurdów. Ja często tym starym miastem chodzę i widzę to, co państwo też możecie zobaczyć. Te panie ze Straży Miejskiej, filigranowa postawa, nawet zgrabne, blond włosy rozpuszczone spod tej czapki jak wodospad i taka pałka u boku. Ja grzeszę nieraz i może mi Pan Bóg za to pokaże, ale sobie myślę, chciałbym, żeby ona mnie ze 110 kilo żywej wagi obezwładniła tą pałką. Chciałem to zobaczyć, jak ona to robi. I faceci siedzą na Starym Mieście, piją żywca w ogródku, a dookoła chodzą panie z pałkami i pilnują, żeby tym panom się nic nie stało. A jakby coś się stało, to panowie zawołają, proszę panią, proszę panią, a oni się biją. I wtedy przyjdzie pani i zrobi pałką bum, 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 bum. Nie bijcie tych panów. To świat zwariował. Zawsze to faceci chodzili z pałkami, a kobiety sobie piły herbatkę, cappuccino i plotkowały. A teraz faceci siedzą, a kobiety z pałkami chodzą i ich pilnują. Świat zwariował, proszę Państwa. Sam słyszałem w radiu jako już osiągnięcie tej cywilizacji, że kobiety już, to było z 2-3 lata temu, mogą pracować w kopalni na dole. Ale mi wielkie osiągnięcie dla kobiet, że to w kopalni mają pracować na dole. Jesteśmy różni i to jest skarb. Jesteśmy różni. Kobieta jest przygotowana do zrodzenia dziecka choćby i do pierwszego kontaktu z dzieckiem. Ja pamiętam, jak cierpiałem zawsze, jak byłem małym chłopcem i ojciec mnie kąpał. Mama gdzieś była chora, czy wyjechała, ojciec mnie kąpał. Jego paluchy rozsadzały mi mózg, jak mi mył uszy. Był szorstki, tata był twardy. Jak mnie mył, to wszystko mi latało. Mama miała te paluszki idealne do moich uszu. Mama była taka miękka, mama tak pachniała, mama miała długie włosy i pachniała perfumami. I jak mi śpiewała kołysanki, śpij syneczku, to ja od razu zasypiałem. Jak ojciec mi zaśpiewał kołysankę, śpij syneczku, śpij, to ja się trząsłem w tym łóżku ze strachu. Kobieta ma wszystko, to od razu pasuje. Potem już zmiana, mężczyzna zabiera kobiecie syna, znaczy zabiera, w znaczeniu przejmuje. Już on będzie go prowadził, ale początek jest taki. I powtarzam, mówienie, że jesteśmy, pan Jacek Pulikowski się śmieje, że jeśli jesteśmy identyczni, to i wszystko miałoby być porówno, to jak samolot leci, to w połowie drogi pilot powinien zacząć roznosić kawę, a stewardessa siadać ze sterami, żeby było równo. No, absurd jakiś osiągamy tutaj. Absurd. Proszę Państwa, jeszcze może jeden taki krótki temacik ważny podejmę, dotyczący właśnie tych sytuacji, że żeby mąż i mężczyzna był tym ochroniarzem dobrym, musi przejść akt inicjacji. To jest tak, jak się urodzi zając, to na pewno będzie zając. Będzie kicał, jadł tam trawkę, skubał kapustę. Jak się urodzi wilk, to na pewno będzie wilk. Mięsożerny będzie na 100% i niebezpieczny i będzie miał kły. A jak się urodzi facet, to nie wiadomo, co to będzie. Może być wilk, może być zając. Od czego to zależy? Od nadania imienia. Kto to ma zrobić? Tylko ojciec.
Nadać imię chłopakowi może tylko ojciec. Jest w Biblii, w Księdze Rodzaju taka scena, że Rachel, żona Jakuba, rodzi mu syna. Poród jest bardzo ciężki, ona umiera i kobieta, bo Jakuba nie ma przy tym porodzie, nadaje imię synowi Benoi, syn boleści. Przychodzi Jakub i natychmiast zmienia imię synowi. Syn boleści. Drodzy panowie, kto z was by się chciał nazywać syn boleści? Ty, syn boleści, wyjdziesz na podwórko? Syn boleści, idziesz na piwo? I przychodzi Dawid i zmienia to natychmiast imię na no mniejsza z tym. I na syn prawicy, syn mojej prawicy. Beniamin, syn mojej prawicy. To jest imię dla chłopaka. Chłopak się mówi, jak ja by się cieszyłem, jak ojciec mówił na mnie mój żołnierz. Chodź tu, komandosie, chodź tu posiłować się. Jesteś lew, jesteś tygrys. Jak kobieta nada imię synowi? Ponczuś mój, moje złotko kochane, mój aniołek. Drodzy panowie, który chciałby z was mieć ksywę aniołek? Tygrys, komandos, siłacz, odważny, rycerz. A kobiety nadadzą imię. I jak to jest z tym imieniem? Każdy z nas, drodzy panowie, my jesteśmy nastawieni na siłę, to jest już od dziecka. Chcemy się pokazać, popisać. Jak ja chodziłem po kolędzie, to facet mówi, proszę księdza, kupiłem synowi taki odważnik, 2 kilo, żeby sobie trenował. Chodź no tutaj, pokaż księdzu, ile podnosisz. No to on raz, dwa, trzy. Przychodzi matka, spocisz mi się, syneczku, Boże, przerwiesz się, coś ci się stanie. Gdzie głupi do męża mówi, co mu to żelastwo dajesz? Schowaj to. On poszedł do swojego pokoju i przez przedpokój mówi, proszę księdza, 14, 15, 16, żeby się pokazać, że on jest silny. Tylko że każdy z nas, no, w dzieciństwie to nie ma szans, żeby się to nie stało, ma zranienie tej swojej dumy męskiej. Panowie, sikałeś się na koloniach w majtki. Nie przeskoczyłeś przez skrzynię. Pies cię ugryzł, kogut cię u babci na wsi cię kogut gonił, wszyscy konali ze śmiechu, a ty zwiewałeś po skokach. Strzeliłeś jakąś gafę i to jest dla faceta hańba. Od tego czasu mały chłopiec, który ma nawet 3-4 lata, a został wyśmiany, jest, przepraszam za słowo, przeklęty. I to przekleństwo trzeba z niego zdjąć. I jak to robi? Ojciec. Ojciec mówi do syna tak, chodź no tutaj, synu. Wyśmieli cię, skompromitowałeś się, a teraz pójdziesz z tatusiem w góry, pójdziemy na czerwone wierchy, wejdziemy na ten i zejdziemy i to ten ból, ta próba z ciebie zdejmie. U aborygenów akty inicjacyjne polegały na tym, że mężczyzna przychodził w nocy, chłopak se spał z mamą, on miał z 5 lat, przychodził ojciec z wujkami, druga w nocy i chłopaka z łóżka, trach. On płacze, boi się, matka mówi, zostawcie mi moje dziecko. Ona tak tylko teatralnie mówiła, bo wiedziała, że to się musi stać. Prowadzili chłopaka do lasu w środku nocy. Chłopak przerażony, ale jest tata, są wujkowie, to wie, że się nic nie stanie. Ojciec nacinał mięsień sobie tu, gdzie facet ma siłę, nacinał nożem, brał krew i smarował syna usta krwią. Usta syna krwią smarował. Po co? Do tej pory karmiła cię mamusia mlekiem.
A teraz ja będę cię karmił siłą, o, siłą z mojego mięśnia, moją krwią cię nakarmię. Chłopak musiał wejść na drzewo, upolować tam jakiegoś zająca, naostrzyć nóż o kamień, wracali do wsi, chłopak dostawał nóż, skórę i mówili, to już nie jest chłopczyk, to jest facet i proszę się z nim liczyć. U Czejenów te akty inicjacyjne były nieprawdopodobne. Facet musiał włożyć w ogień ręce, jeśli chciał być najwyższą kastą męską, wyjąć z ognia i żeby pokazać, że wcale mu nie jest za gorąco, włożyć ręce do gotującej się wody. Do końca życia miał blizny na rękach, ale to byli najwięksi twardziele. To byli komandosi Czejenów. Jak był napad na wioskę Czejenów, to taki komandos przebijał się dzidą, ubranie, pasy mieli takie długie pasy, przebijał taki pas i przybijał się do ziemi, żeby nie uciec. Kobiety uciekały, dzieci uciekały, starcy uciekali, a ci komandosi zostawali i walczyli. Ja sobie tak nieraz myślę, dlaczego my księża mamy długie sutanny? Żeby się przebić mieczem i was bronić przed diabłem. My też mamy być waszymi ochroniarzami. Więc chłopak musi przejść, ojciec musi przeprowadzić chłopaka przez ból. Widzisz, ból cię pokonał, uciekałeś przed tym kogutem. A teraz ja ci zadam ból, będziesz musiał wejść na drzewo, będziesz musiał rzucić kamieniem, zadam, ale ja ci będę ochraniał i ty ten ból pokonasz. I chłopak zostaje z niego zdjęte to przeklęte imię tchórza, ciamajdy, maminsynka, a dostaje nowe imię. Tylko że niektórzy panowie tej inicjacji nie przeszli, mają dzisiaj po 40-50 lat i ciągle są ciamajdami.